Ułan Krechowiecki, żołnierz Września, uczestnik walk z Niemcami, z Sowietami, więzień litewski, więzień sowiecki, żołnierz armii Andersa, cichociemny powstaniec warszawski, więzień komunistyczny, ostatni cichociemny zamordowany przez komunistów na Rakowieckim.
Major Andrzej Rudolf Czaykowski, cichociemny, zamordowany przez komunistów. Andrzej Rudolf Czaykowski, major Wojska Polskiego, żołnierz Armii Krajowej, cichociemny, dowódca baonu Ryś w Powstaniu Warszawskim, więzień rosyjskich łagrów i niemieckich obozów koncentracyjnych, został zamordowany przez komunistów.
Był dowódcą plutonu łączności w pierwszym pułku ułanów krechowieckich imienia Bolesława Mościckiego, który w tamtym czasie był w składzie Suwalskiej Brygady Kawalerii. Walczył najpierw z Niemcami, z III Rzeszą, a potem z wojskami Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Był internowany. Wiemy, że przebywał w obozie w Rakiszkach. Dnia 27 listopada 1939 roku uciekł z obozu i przedostał się do Wilna.
Trafia do Wilna, gdzie wstępuje do ZWZ-u. Składa przysięgę służyć Polsce jako jej partyzant, jako żołnierz podziemia.
Aresztowany przez Sowietów, trafia do obozu. Dzięki układowi Sikorski-Majski wraz z innymi polskimi oficerami wstępuje do polskiej armii, do armii generała Andersa. Na własną prośbę zostaje skierowany do szkolenia mającego przygotować go na przerzut do kraju. Staje się jednym ze słynnych cichociemnych.
W trakcie jednego ze skoków szkoleniowych łamie sobie nogę w kostce. To właściwie powinno go zdyskwalifikować, ale on jest tak uparty, że uzyskuje przydział do kraju i skacze do Polski w nocy z 16 na 17 kwietnia 1944 roku.
Podczas Powstania Warszawskiego przyjmuje pseudonim Garda. Walczył na Mokotowie wpierw jako dowódca drugiego baonu powstałego jako batalion ochrony sztabu zgrupowania Baszta, a następnie jako dowódca baonu Ryś i zastępca dowódcy połączonych baonów Oaza Ryś. Potem walczył w Śródmieściu jako zastępca dowódcy zgrupowania Mokotów. Natomiast po powstaniu przedostał się do Częstochowy, gdzie organizował konspirację. Tam też uzyskał awans na majora.
Aresztowany w Częstochowie w grudniu 1944 roku, przechodzi przez paskudne obozy, ohydne obozy koncentracyjne niemieckie, Gross-Rosen, a potem Buchenwald i obóz specjalny Dora. Wyjątkowo morderczy dla więźniów.
Po wyzwoleniu obozów znów zaciągnął się do polskich sił zbrojnych na zachodzie, gdzie służył w zarządzie Stowarzyszenia Polskich Kombatantów jako wiceprezes oddziału na Wielką Brytanię. W 1949 roku wraca do kraju za namową ministra spraw wewnętrznych rządu RP na uchodźstwie generała Romana Odzierżyńskiego. Miał przewieźć jego rozkazy.
Aresztowany 13 sierpnia 1951 roku, półtora roku śledztwa, 111 przesłuchań, czasami 6 przesłuchań w ciągu jednego dnia. Klasyczny, morderczy ubecki konwejer, zamęczenie człowieka ustawicznymi przesłuchaniami.
30 kwietnia 1953 roku słyszy wyrok kary śmierci za szpiegostwo. W procesie nie wykazano jakichkolwiek dowodów na to, by Czajkowski był winien szpiegostwa.
Zostaje skazany na dwukrotną karę śmierci przez sędziego Widaja i 10 października 1953 roku do więzienia na Mokotowie przyjeżdża sędzia Wojskowego Sądu Rejonowego w Warszawie Stefan Michnik z rozkazem wykonania wyroku śmierci. I o godzinie 11:50 kat mokotowski strzela Andrzejowi Czajkowskiemu Gardzie, ostatniemu z cichociemnych zamordowanemu przez komunistów w tył głowy metodą katyńską.